No dobra, pauzunia tutaj, kurde, jest, nie? Kurde, Lancaster, Ontario. Tam, gdzie zawsze ta waga jest zawalona. Tysiąc gości się waży, kurde, i nie zjeżdżają na parking, tylko siedzą, kurde, na wadze i idą do środka, kurde. Się jakoś tu przyjęło. Ty, no ale tak patrzę, kurde, bo tak na internecie siedzę, kurde, nic nie kapuję. Znaczy nie zerkam na zewnątrz, nie? Ty, no gostek, gościunio, kurde, się tutaj przykleił, nie? Kurde, te parkingi są jakoś dziwnie zrobione, patrzcie, no. Przecież ja, kurde, nie wyjadę stąd, no. Ten gostek przyjedzie, naczepę weźmie. Obok mnie się zaparkuje następny, kurde, świr. No a jak ja, kurde, mam potem stąd wyjechać? No gostek. Zamknij się, kurwa, ty! Weź, nie wkurwiaj mnie, ty. Patrzcie, no. Ten telefon... Zamknij się! Telefon bossa, nie? Tu mój, kurde, zawsze zmiana serwisu, to mi ta baba chrzani, kurde, że zmiana serwisu, kurde. Wiem, że mam gdzieś to i tak nie używam tego telefonu, więc zamknij się do cholery. Bo rozpierniczę. Kurde, alergię mam znowu. Dobra, psadzie. Więc o, o co chodzi, no? No nie, no ja dzisiaj stąd nie wyjeżdżam, dopiero jutro rano. No ale gostek mnie troszeczkę blokuje, ale dobra, spoko jest, nie? Niech se siedzi. Jakby coś, to go obudzę, że muszę wyjechać, bo mnie troszeczkę blokuje, kurde. A tutaj też takie te parkingi też tak porobili na chama, że kurde, gostek się zaparkuje i blokuje innego, nie? Dobra jest, patrzcie, kurde. Dla tych, co lubią rolnictwo, John Deere, nowisieńki, sześć tysięcy sto pięćdziesiąt R. Nie znam się na traktorach, ale kurde, wydaje mi się, że full wypas maszyna, co? Czy to raczej, kurde, nie? No weźcie tam, pokomentujcie, ziomale, co się znają na rolnictwie. Kurde, gdybym miał, gdybym był milionerem, z chęcią bym kupił, kurde, mojej rodzinie takiego, nie? No ale nie jestem, kurde. Więc tak, kurde, John Deere. Ty, no nie mówcie mi, ale jaja. Widzicie ten, ten niebieski ten? Kurde, w trakach, w ciężarówkach to, to niebieskie. To jest pojemnik na D E F, czyli nowe wymagania środowiska. To kurde, nawet na traktory to też naszło, ja pierniczę. Kurwa, parodia. Kurwa, wymogi co znaleźli. Dobra jest!
<clears throat> Jest pompa, jest czad. Jest pompa, jest czad. Zajebista muza, nie wiem co to jest. Pauzunia te sprawy. Pal papierocha. Nie, wkur... nie ze wkurwienia, tylko tak dla jaj, no. Zajebista muza. Kurde, jestem zmęczony jak zwykle, no. Poniedziałek rano. Kurde, jest dziewiąta. Od godziny jestem na nogach. Nie wiem, ja już to już mówiłem kilka razy, nie. Kurde, ja nienawidzę rano wstawać, no. Wstałem za piętnaście ósma i to jest za wcześnie dla mnie, no. Ja to kurde przed dziesiątą, jak wstanę, to cały dzień do tyłu jestem, no. Dobra, no nieważne, kurde. Patrzcie, zima się zrobiła. Kanada, kurde, piętnastego września, kurde, dzisiaj mamy zimę, no. Znaczy zimę, śniegu nie ma, ale kurde, zmarzłem, ty, wyszedłem tak do klienta się zarejestrować i kurna, zmarzłem. Musiał pójść po... Kurwa, spodnie mi spadają do cholery. Oficjalny mój ten, kurde. Założyć już po, powoli zakładać te, no. Zimowe rzeczy do cholery, bo zimno, no zmarzłem, kurde. No. Więc to jest... Dzisiaj jest oficjalnie data, że, że się, kurde, zima zaczęła, nie? Bo już muszę ubierać, kurde, te zimowe koszule. Dobra, rozładowany jestem. Jadę do Montrealu po ładunek i z powrotem. Indiana. Terre Haute. Terre Haute, jak to by, kurde, chyba po angielsku by powiedzieli, ale ja jestem z Quebecu, więc mówię, kurwa, Terre Haute, bo to jest francuska nazwa. Podoba mi się? Koko? Gostek, kurwa. To trzeba się bić o wagę. Jestem pusty, ale trzeba się znowu zważyć. Tu widzę, jeden gostek podjeżdżał. A tutaj kto pierwszy, ten lepszy, więc wypier! Dobra. A czemu czerwone światło jest na tej wadze, kurde? Czy tak zawsze było, czy kurde? No, jaki z tym. No patrzcie tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać. Renault w Kanadzie.
A Renault. Kiedyś sprzedawali, nie? A Renault w Kanadzie. I tak z ciekawości, nie wiem co się stało, nie? Bo już od, o, już kupę lat, nie? Kanada po prostu nie, nie sprowadza francuskich samochodów, nie? Tutaj o, Renaultka stara. A taki fajny mały samochodzik. Ale właśnie mówię, nie wiem dlaczego w Kanadzie już właśnie nie ma sprzedaży Renault, nie? Tutaj Fiat dopiero co wszedł, ale Fiat ten pięćset, te takie też małe. I to jest jedyny model, który sprzedają w Kanadzie, Fiat. Bo tak to w ogóle Fiata tutaj nie można było w ogóle dostać. Co jeszcze? Ładę kiedyś sprzedawali. Już teraz nie. Polskich samochodów to kurde nie wiem, czy tu kiedykolwiek były sprzedawane, czy nie. No dziwne, dziwne, tak się zastanawiam. Renault, renomo, renomowana marka. No i nie wiem, Kanada olała jakieś na pewno licencje, nie licencje, wymogi były. Więc już nie sprzedają, no. Ejcie, kurde. Coś pożytecznego wam powiedziałem tym razem. <laughs> Bez przeklinania!
Dobra, dzisiaj rano wstałem. To jest dziewiąta, więc nie jestem aż tak do tyłu. No to spałem na jakiejś takiej wiosce. Znaczy na wiosce. Przy autostradzie, nie? Ale ten... Taki do fajny parking, spokojny. Mało ludzi jest. Tak patrzę, ty, to jakieś kurde ziomy. Kurwa kapustę. Ty, słonecznik jest, ale jaja. Ha! Jakoś tak kurwa marnie to wygląda. E, czy to ktoś na dziko, czy to kogoś, czy to kogoś naprawdę jest? Dobra. Ale patrzcie, co tu jest dalej. Tutaj dla amatorów rolnictwa recenzja traktoru. Traktor Bielarus. Białoruś. Kurwa, patrzcie na wynalazek. Kurwa, lubię ten zapach oleju. Kurde, pamiętam zawsze, jak byłem mały na wsi. Urodziny, ten zapach właśnie oleju, kurde, koło traktora. Cholera jasna. Ale full wypas, kurwa, tutaj co? Nie wiem, czy to jeszcze działa, kurwa. Czy to nie działa? Może i działa, kurde, ty. Cholera, chyba słońce źle. Pod słońce źle widać, co? Znaczy, słońce z tyłu.
Kurwa, full wypas w pizdu. Jak tu się wchodzi do tego? Kurwa, ty. Już nie pamiętam, kurwa, ty, ile to jest wajch, kurwa. Kiedyś jeździłem traktorem, jak byłem gówniarzem, kurde. W Polsce. Kurwa, wlazłem tam do środka. Jest tutaj ten. Kurwa, mam białe spodnie w pizdu, to jest wszystko mokre, co? Kurwa i co, ja wejdę, kurwa, i się upierdolę tylko. Ja se wziął. Se wszedł, posiedział, ale kurwa, ty, no ja mam białe spodnie, patrzcie, no kurwa, nie będę. Kurwa, syfu robił, będę, kurwa. Dobra, a nie wiem po co to było, kurde. Pokazanie wam traktoru, jakbyście, kurwa, traktoru nigdy nie widzieli, nie? Dobra, lecimy na Stany, za dwie godziny będę w U S A. No idę wyrzucić śmieci. I patrzcie, kurde, widzę ptaszki! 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 Zrobili sobie gniazdo. Nie wiem, co mi dzisiaj bierze na jakieś takie, kurwa, nagrywanie głupot. Już to zawsze jest tak. Potem nagrywam zresztą. Ty, ale kurde, nie chodzi o te ptaszki, ty. Kurwa, klimatyzacja mi nie działa, nie? Ja pierdolę, weźcie, trzymajcie. Kurwa mać, który raz już w tym traku? Kurwa, <laughs> który raz już klimatyzacja mi siada, no. Ja dziękuję, dobra, jest wrzesień, okej, nie? Ale tam w Indianie czasami może nieźle dosmażyć, no. To jest trochę bardziej na południe. Nie wiem, wyjeżdżam, gostek, kurde, je puści, czy nie? Czy będzie miał... Puszcza mnie? Dobra, puszcza mnie. Dobra, dzięki, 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 ziomek, dzięki, nie, nie! Ja, ty, klima mi siadła, nie? Jest faza, jest pompa, jest czad, man! Jak zwykle! <laughs> Re, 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 regeneration, kurwa! <laughs> Klimatyzacja! O! Kurde, no. No nie mogę, nie mogę, nie mogę. Dobra, jechać!
But you lived with a woman for two years. Five. Five years. And you're not a lesbian.
Windsor!
You like both sexes.
W Kanadzie jeszcze miasto graniczne
I've never believed in bisexuality. I didn't believe it existed.
z amerykańskim Detroit.
Well, I think for guys it's different when it comes to girls.
Kurde, dzisiaj jest kolejka tutaj.
Were you in love with a woman?
Szczerze mówiąc, ja dawno już,
I would say so.
Really?
Yeah, I think I was.
Why'd you break up with a woman?
kurde, nie widziałem, żeby kolejki były na granicy, nie?
Because women are crazy.
It, it got too much.
No poszczególnie jak się do Stanów wjeżdża.
Women are crazy, right, Robin? That's right. That's what I've heard the guy.
Więc nie wiem, co tu się dzisiaj dzieje. Co dzisiaj jest? Wtorek.
She's asleep right now.
Wtorek, dziewiąta rano. O, tfu, dziesiąta, tfu.
She's like, what the fuck?
Wake up!
Południe.
Wait, we're all over the place. Help, help me out with this interview.
No kolejki, kolejki. No to jest dużo świateł, ale cały czas stoję.
Talk, talk to me about it. You know, and then we'll move on.
No dziwne, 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 kurde.
So you meet Eddie.
No pieprzę troszeczkę czasu.
I understand it was like like a blazing fire.
Like you got, you even tattooed each other's name after like nine years
Dobra jest, no co zrobić, no. Nie rozpłaczę się, kurde, no.
How do you know this shit?
A wiem, o co chodzi dzisiaj, kurde. Przecież wczoraj był ten zamach, kurde, w Stanach Zjednoczonych, nie? W Waszyngtonie, w stolicy. Jakiś gostek, kurna. Eee, muzułmanin, jeżeli się chyba nie mylę. Jeżeli mam dobre informacje, co z tego co pamiętam. Tam gdzieś, kurde, poszedł sobie, zaczął strzelać, kurna, trzynaście osób zginęło chyba. Jeżeli się też nie mylę, to kurde. Na pewno już wiecie o tym, w Polsce też na pewno trąbili. O, więc chyba takie informacje mniej więcej prawdziwe mówię. Jeżeli się mylę, to sorry, no ale ja dlatego dzisiaj, kurna, na granicy taki syf jest, no. Będzie trzepanko, kurde. No będzie trzepanko, cholera. No cóż, no. W Stanach zawsze jakiś, kurde, syf się dzieje, nie? Kurde, no. Stoimy.
in your marriage.
Jest tu jakiś krajowy na, na
What time is it?
Right
granicy?
Don't I have to go to the Today Show?
now, eight forty-three. Forget the Today Show. This is way more interesting.
Kurde, to już Polacy się nie odzywają na radio.
Tell me, I want to know these things. Come on.
Albo nie ma nikogo, ale...
And, and, and don't you get jealous if you see your husband with a woman?
Zawsze kiedyś tu ktoś był, no. Jest tu ktoś na granicy?
Me and my husband have a great relationship, and that's that. He's my best friend.
A kij z wami, kurde.
Oh, I'd be your best friend too if you left me.
Skrzaty w akcji. Jakiś skrzat piszczy, kurde, w środku. Tak, tak. Oczywiście skrzat mnie wyzwał, kurde.